Witam na Pyrkonie. Taka mała relacja dla was powstanie, ponieważ jestem na Pyrkonie. Wreszcie, po dziesięciu latach wybierania się tutaj, mam trudny obiektyw do vlogowania, bo mam obiektyw specjalny na testy, ale za to jest bardzo ładny obrazek z niego, więc pewnie trochę więcej będziecie oglądali innych niż mnie. Vlog będzie bardzo prosty, bez wielu jakichś tam montaży. To ma być taka tylko, wiecie, mały pamiętniczek z pierwszej wizyty na Pyrkonie. Jesteśmy na stanowisku Let's Go Build, to jest strefa fanów klocków Lego, więc będę tutaj pewnie dość często, ale pewnie będę brał też udział w innych aktywnościach, o których zaraz. Jesteśmy na naszej pierwszej aktywności, czyli konkursie wiedzy o grach, także zobaczymy, jak nam pójdzie. Liczę na to, że przynajmniej do finału się dostaniemy. Słuchajcie, udało się. Jesteśmy w finale, mieliśmy dwa błędy. Eee, przed nami były dwie drużyny, które miały po jednym błędzie. My też się głupio wysypaliśmy na jednym pytaniu, więc mogliśmy mieć spokojnie trzydzieści dziewięć punktów, eee, a mieliśmy trzydzieści osiem, więc prawie full. Jesteśmy trzeci, finał jest, składa się z sześciu drużyn, więc teraz będziemy walczyli o pod- podium.
Przede wszystkim gratuluję Drugie miejsce dla czerwonych niedowidzących.
Mamy drugie miejsce.
Gratulujemy.
Zanim pójdziemy gdzieś dalej, to tak wygląda wystawa. Można pooglądać troszkę zestawów, które się tutaj znajdują, które są rozbudowane. Mamy na przykład Welcome to Apocalypseburg. Dobrze znany zestaw, bardzo ładny zestaw, ale zobaczcie, jak on został rozbudowany o dolne poziomy, więc można fajnie się przyjrzeć wielu rzeczom. Tam klasyczne Ninjago. Jak się obrócimy, mamy ogromną makietę. No, trzeba przyznać, że wygląda to naprawdę fenomenalnie. I standardowo, jak to na takich eventach, przeróżna twórczość artystyczna. Obrazy zrobione z klocków. Chociaż przyznam wam się szczerze, że ja nie jestem największym fanem takich obrazów jak te, bo to jednak są takie klasyczne mozaiki, można powiedzieć. Tak jak ja robię z kostek mozaiki, tak i tutaj są po prostu mozaiki takie wyklejane stadami. Ale jestem ogromnym fanem takich obrazów, jak tutaj ma chociażby Patryk i już wam go pokazuję, czyli coś takiego. To są super obrazy, które są bardziej trójwymiarowe. O, coś wystaje, coś się dzieje, to jest coś świetnego. Proszę bardzo, Patryk, to twoje, nie?
Moje, moje. Sam, sam to budowałem.
No, no to, to jest autor. Sam budował bez instrukcji podobno.
Podobno.
Pewnie na Rebrickable znalazł. A to jest przeciwieństwo mini figurki. To jest maxi figurka. Gonię właśnie Bartka i Dawida, bo poszli już przodem na turniej Pokémon T C G, czyli karcianki z Pokémonów. E, sorry, jak będzie się trochę trzęsło, ale słuchajcie, no testuję nowy obiektyw, którego w sumie jeszcze chyba nie ma na rynku nawet, gdy to robię. I on niestety jest taki, że muszę mieć bardzo rękę wyciągniętą, przez co trochę pewnie widać wszystkie ruchy. Ale nieważne, nie o tym. Idziemy na turniej Pokémonów szybciutko, bo byłem odnieść nagrody za nasz turniej wiedzy o grach na strefę klockową. A za drugie miejsce okazało się, że były do wygrania klocki, więc warto było mieć drugie miejsce.
Bartek gra w Pokemony, więc jedziemy mu pokibicować, zobaczymy, jak tam rozwali konkurencję. No i pewnie w międzyczasie, z racji tego, że taki turniej trochę trwa, to z Dawidem się gdzieś pokręcimy. Bartek i Dawid to jest dwóch, moich dwóch kumpli, w zasadzie przyjaciół. To chyba są jedyne osoby, które nazywam tym mianem. Dawid był moim świadkiem na ślubie, a z Bartkiem się na Pyrkon wybieramy już od dziesięciu lat, od kiedy w dwa tysiące czternastym roku byliśmy na P G A. No i jakoś tak nam nie szło to wybieranie się na Pyrkon, aż w końcu się udało. Także przyjechałem sobie poreklamować Bricks and Figs oczywiście, a przy okazji wreszcie zobaczyć, jak wygląda Pyrkon na własne oczy. To jest Bartosz, przyszły mistrz Pokémon, pokona elitarną czwórkę, potem pokona e, tego najlepszego, nie pamiętam, jak on się nazywał. I liderem będzie Bartosz Pawlik.
Czempiona. Dowiecie się w następnym odcinku moich przygód w Minecrafcie.
Patrzcie, jak mistrz przygotowuje się do gry. Liczy karty, żeby wszystko się zgadzało. A jego przeciwnik jeszcze nie wie, że zaraz obskoczy srogi w pier. Bartosz gra turniej, a my w tym czasie z Dawidem zwiedzamy, robimy jakieś drobne zakupy. Patrzcie, ja zawsze z takich rzecz, miejsc staram się przywieźć coś dla Ani. E, I zawsze musi być związane z czymś, co lubimy, na przykład z korgi. I zobaczcie, co się udało ogarnąć. Taka naszywka, prasowanka, e, korgi z Donatem, a to jest dla nas ważne, bo Donat to była pierwsza zabawka Ruby. Ania kupiła dla niej Donata jeszcze na rok chyba przed tym, jak Ruby kupiliśmy, więc zawsze Donacik nam się z nią kojarzy. Chodzimy, oglądamy, co jest. Byliśmy przed chwilą na stanowisku Krecika, zobaczyć stare zestawy, bo są tam też zestawy z Bricks and Figs do kupienia. No i idziemy zobaczyć, na co możemy wydać vouchery, które udało nam się wygrać w ramach konkursu wiedzy o grach, bo za drugie miejsce dostaliśmy trzy zestawy Lego, akurat za drugie miejsce dali Lego, więc idealnie trafione. I trzy vouchery, dwa, dwa po sto złotych do stanowiska Jatta i jeden na sto złotych do stanowiska Odertis, więc idziemy zobaczyć, co tam fajnego mają. Moi drodzy, piątek jest takim dniem organizacyjnym, dołączył do nas czwarty uczestnik tej wyprawy, czyli Kamil.
Siemanko.
Jak ktoś uważnie oglądał filmy z Korei, to Kamila pewnie widział na nich nieraz. Kamil na przykład opowiadał żarty na filmie z D M Z. Mm, także słuchajcie, zwiedzamy sobie cały czas Pyrkon. Bartek cały czas gra w Pokemony. Pierwszy mecz przegrał, w drugim coś tam dostał jakiegoś baja, trzeci mecz wygrał. Ja byłem na strefie Let's Go Build z klockami ponagrywać dla nich jakąś rolkę, bo tak się umówiliśmy, że pomogę nagrać jakąś fajną rolkę na Instagrama czy TikToka. No i tak sobie jeszcze sprawdzamy. Pokręciliśmy się tam na klockach, byliśmy przy rozdaniu nagród za składanie na czas. No i ten piątek taki troszkę organizacyjny, bo dzisiaj wszystko się później zaczęło. Dzisiaj się trzeba tutaj ogarnąć, zobaczyć, co gdzie jest. No i to jest takie kręcenie się i kręcenie. Także tak naprawdę najfajniejsze pewne rzeczy, atrakcje będę wam pokazywał jutro i w niedzielę.
trzy jeden.
Wygrałeś?
Trzy wygranka, jedno, trzy wygranka, jedno... Miałbym cztery zero, ale no kurde, wiecie, super rod w nagrodach. Nagrody nie wybierałem, szanowni państwo.
Ale trzy jeden to też dobry wynik.
Wykurwisty, proszę państwa. To byłem ja, Bartosz Pawlik.
Słuchajcie, już jest praktycznie dwudziesta druga, większość rzeczy jest zamknięta, jesteśmy w strefie grania. I wydaje nam się, że kilka razy było tak, że wszyscy na hali klas bili brawo. I to chyba jest tak, że jak ktoś zacznie bić gdziekolwiek brawo, to nagle się wszyscy dołączają. Wraca do nas Bartek z turnieju Pokémon, więc chcemy zrobić eksperyment, czy rzeczywiście ludzie z całej hali dołączą się do bicia braw. Jak Bartek tutaj podejdzie, to po prostu krzykniemy brawo dla mistrza Pokémon. Chłopaki Dawid z Kamilem zaczną bić brawa i zobaczymy, czy inni się dołączą do nas i jak Bartek zareaguje.
Brawo! Pozdrawiam. Pozdrawiam. Dziękuję. I dziękuję wam, drodzy widzowie. To byłem ja, Bartosz Pawlik. I moje trzy jeden w Pokemonach.
I jak widzicie, zadziałało. <laughs> Wszyscy bili brawa. Bartosz zajął trzecie miejsce w dzisiejszym turnieju. Kurde, dobrze nam idzie. Bartek trzecie miejsce w turnieju. Na wiedzę o grach zajęliśmy drugie miejsce. Całkiem nieźle tutaj wygrywamy na tym Pyrkonie. Słuchajcie, idę na strefę Lego odebrać rzeczy, bo właśnie się zamyka ta strefa. Także idę odebrać sobie nasze rzeczy i mogę wam szczerze, po tym pierwszym dniu, gdzie za dużo nie zobaczyłem tego Pyrkonu, przyznaję się, że za dużo nie zobaczyłem, bo tu coś nagrywałem na Lego, tu coś tam, tu coś tam, to jest naprawdę super fajnie. Wszyscy są tu mega pozytywni, to jest super, że ludzie są... Ludzie są bardzo pozytywni, to jest najważniejsze. Nawet ta kwestia z brawami, nie? Zaczęli dwie osoby bić brawa, nagle wszyscy się dołączyli, no bo przecież fajnie, co z tego, że nie wiedzą, komu biją brawa, jak biją, to komuś będzie miło. Więc naprawdę jest tu mega, mega pozytywnie i to jest fajne. Wszyscy są uśmiechnięci, e, wszyscy chętnie rozmawiają, e, wszyscy są zaangażowani, bo nie oszukujmy się, jest to duże zaangażowanie, jeśli robią jakiś świetny cosplay, no po to, żeby sobie w nim pochodzić, porobić zdjęcia. No nikt im za to nie płaci, e, ani nic. Robią to z czystej zajawki i z tego, że chcą, żeby było fajnie.
Pierwsze to chciałbym powiedzieć, że fajnie będzie, jeśli też będziecie mogli z nami wziąć udział w dyskusji.
Słuchajcie, moi drodzy, zobaczyliście ten kawałek, urywek taki losowa, to dlatego, że dzisiaj mnie Krystian zapytał, tutaj organizator, czy by mnie dołączył na e, prelekcję, żeby też się wystąpić na prelekcji, pokazać. Więc się dołączyłem, usiadłem sobie z brzegu i też sobie w prelekcji wziąłem udział, więc trochę pogadałem o klockach e, razem z zacnym gronem, bo był Brodaty, Klockowizja, e, Asia, ciocia od klocków, Rafał Zub, e, Klockorożec, e, Piotrek, e, no i chłopaki Wojtek i Stachu, czyli uczestnicy ostatniej edycji Lego Masters. Ale w momencie, gdy ja sobie odpowiadałem na pytanie o klockach, to stało się coś dużo ważniejszego, ponieważ tak jak wczoraj Bartosz w turnieju zajął trzecie miejsce, tak dzisiaj
Pierwsze miejsce, moi drodzy, cztery zero, ani jednego przegranka. Było niekiedy ciężko, ale dałem radę, także pozdrawiam. To dzięki wam, moi drodzy.
Wygrał, proszę bardzo. Piękne, może sobie teraz wysłać karty do Ruby, tak? Do psa sobie wyślę karty i potem dostanie takie ładne ocenki. A P S A to jest organizacja, która ocenia karty, tak jak w LEGO wam opowiadałem o A F A na przykład, to tutaj dostaje się oceny i Bartosz swoje karty tam powysyłał.
To jest prawda.
Dzisiaj w sobotę jest zdecydowanie więcej ludzi na Pyrkonie. No nic dziwnego, w piątek jeszcze niektórzy pracują, chodzą do szkoły. Dzisiaj jest naprawdę gęsto. Idziemy teraz w strefę sprzedażową, spróbować zobaczyć cokolwiek, co tutaj jest. Też dość późno w sumie zaczynamy, no bo wcześniej cały czas byłem na strefie Let's Go Build. Mm, ale mam nadzieję, że uda nam się dostrzec jakieś fajne rzeczy. O, już widzę kości, które Dawid mi wczoraj wysłał z pieskami. Może jest jakaś skorgi. I doszliśmy do najbardziej niebezpiecznej dla mnie sekcji, czyli bardzo dużo starych gier, co niestety zwiększa szanse na to, że wydam pieniądze na tym Pyrkonie. I to jest tu właśnie najfajniejsze. Takie spontane i każdy się dołącza, każdy wie, że trzeba się po prostu świetnie bawić. A to są strefy, które uwielbiam, czyli wszelkie gry retro. Można sobie pograć, zobaczcie. Można sobie pograć przeróżne gierki na starych sprzętach, to uwielbiam. I właśnie dlatego kupuję stare gry, żeby móc mieć to doświadczenie. I stare konsole też skupuję, żeby móc doświadczyć właśnie tego wszystkiego. E, czyli grać tak, jak to się grało dwadzieścia, trzydzieści, czterdzieści lat temu. Patrzcie, kiedyś to była kreatywność. Taki kontroler do gier, Donkey Kong. Albo takie cudo można zobaczyć, jak na przykład telewizor Disney. Widzieliście kiedyś coś takiego? I do tego Famicomik. A taki Atari, jak ktoś kojarzy, jest z Lego. Mam nawet taki model, bardzo fajny zestaw. Mało się dzieje w tym filmie, ja się domyślam, ale jestem pierwszy raz na Pyrkonie. I to był chyba błąd, że teraz stwierdziłem, że zrobię vloga, bo staram się jak najlepiej przeżywać to, co się tutaj dzieje, zwiedzać i jednak to dodatkowe nagrywanie to... Jedno z drugim się trochę gryzie często, ale przyszliśmy na stanowisko, gdzie jest w ogóle V R, taki w rozszerzonej rzeczywistości. Patrzcie, jak to wygląda. Tam sobie grają nie V R, tylko zbijak. Grają sobie w zbijaka, a tu mamy podgląd na telewizorze. Jak wygląda walka, nie? I rzucają jakieś kule, muszą się bronić, mają tarcze. Także taki zbijak e, V R-owy połączony z rozszerzoną rzeczywistością. Całkiem fajnie to wygląda i... Akurat jesteśmy w trójkę, ja, Dawid i Kamil, bo Bartek jest znowu na turnieju Pokémon, więc może sobie zagramy. Jednak patrząc na grę innych osób na tym zbijaku V R-owym, e, zmieniliśmy zdanie, nie będziemy grali.
Nie wyglądali na wystarczającą konkurencję, ale wracamy na strefę Let's Go Build, czyli na klocki Lego, po to, żeby przetestować pewną grę, która będzie miała swoją premierę dopiero na jesień, ale tutaj jest dostępna dzisiaj, więc postaram się wam co nieco pokazać. Przyszedłem trochę za późno, więc nie będziemy grali dzisiaj, a prawdopodobnie jutro sobie zagramy tutaj w Monkey Palace i pokażę wam, jak ta gra działa, bo wreszcie mamy powrót do tego, że powstają gry związane z Lego, gry planszowe. Uważam, że gra planszowa i Lego to idealne połączenie i naprawdę można z tego zrobić dużo fajnych rzeczy. Mam wrażenie, że ten vlog może się wam wydawać mocno ubogi, biorąc pod uwagę, jak to wszystko jest dużo na, na Pyrkonie, ale no nie sposób tutaj wszystko pokazywać. Ja bym musiał chodzić z tą kamerą cały czas włączoną i pokazywać wszystkich. Ja wam jeszcze w tym filmie ani razu nie pokazywałem, czy tam może jedno ujęcie jakichś cosplayerów. To jest cosplayer na cosplayerze. Ja jestem w szoku, że jest tutaj więcej osób w cosplayu niż osób bez cosplaya. I ciężko mi pomyśleć, bo teraz mamy sobotę dwudziestą, ja tutaj czekam, bo za niedługo będzie rozdanie nagród za składanie na czas. Będzie mi się dziwnie funkcjonowało, jak wrócę z Pyrkonu i będę widział normalnie ubranych ludzi, a nie cosplayerów, bo tak jest ich tutaj dużo. Kręcę się przy strefie do składania oczywiście. I chciałbym wam pokazać jedną fajną rzecz, której kiedyś było dużo. Jutro wam pokażę taką współcześniejszą, nową planszówkę, która będzie wychodziła, bo dzisiaj nie udało mi się zagrać. Ale patrzcie, jakie inne planszówki powstawały z Lego w przeszłości. Troszkę tego wyszło i naprawdę były fajne gry planszowe, sygnowane Lego. Coś innego, coś fajnego i mam nadzieję, że do tego trendu wrócą. A tutaj, gdzie się nie obrócicie, ogromna strefa dla fanów Star Wars. Naprawdę można zobaczyć wiele mega, mega fajnych rzeczy. Więc jeśli są fani Star Wars, to na pewno są mocno ukontentowani z wizyty na Pyrkonie. Patrzcie, jakie fajne. Miecz Lego. Psz, nie mogę uderzyć w obiektyw, bo to jest testowy, więc nie chcę go zepsuć.
Miecz Lego?
Co?
Przecież miecz Lego.
Lego.
To jest Lego miecz? A, to jest Lego miecz, faktycznie, no.
No to jest rączka od Lego, tylko w większej wersji. Gdzie operator się jeszcze musi nauczyć, operator Bartosz.
Ale jajco.
Coś więcej o Lego. O Pokemonach nie musisz się już uczyć.
Nie ma Pokemonów Lego, moi drodzy.
W drugą stronę tak dobrze nie działa. Nie, nie próbuję. Dobra, będę chodził z, z takim. Słuchajcie, będziemy grali teraz w grę. E, zaraz wam ją pokażę i tak dalej. Chciałem tylko powiedzieć, że poza kadrem nie widzieliście tego, ale Bartosz, jak już przestał być operatorem, to sam chciał obsłużyć miecz świetlny i zepsuł.
Tak, tak było, niestety. Jak składacie miecze świetlne, to bądźcie ostrożni.
Ale na szczęście chłopaki się nie obrazili. E, mamy wyrzuty sumienia, ale dostałem nowy. Jestem jak Mace Windu, jak Samuel L. Jackson, to dostałem fioletowy, więc się ucieszyłem. Zobaczcie, testujemy sobie już grę z Bartkiem. E, Bartosz tutaj wykonuje swój ruch.
Gra planszowa Lego. I pierwszy raz, gra będzie się nazywała, będzie się nazywała, no, gra Monkey Palace. Ona dopiero na jesień się pojawi, więc to, co tutaj widzicie, to jest naprawdę przedpremierowa rzecz. I to jest pierwsza gra planszowa, która nie jest zwykłą grą planszową, po prostu zbudowaną z klocków, tylko rzeczywiście klocki są mechaniką. Zobaczcie, budujemy sobie tutaj takie różne konstrukcje i to właśnie na budowaniu się cała gra opiera, za to dostajemy punkty. Nawet jest klockowa małpa, jak zobaczycie, taki mały śnieżny kockodan. Także naprawdę mega fajna gierka. Na pewno będę chciał na was, dla was nagrać coś więcej na ten temat, bo zapowiada się super planszówka. Już teraz po dosłownie dwudziestu minut grania jesteśmy obydwoje mega zadowoleni. Więc obczajcie i śledźcie to sobie, bo zapowiada się naprawdę super rzecz. Mamy niedzielę, godzinę czternastą trzydzieści. Mało dla was nagrałem, przyznaję się, że mało nagrałem. Ale to też nie był Pyrkon, na którym mimo wszystko jakąś tam miałem swobodę, no bo jednak tutaj zobowiązania związane z klockami Lego, bycie na strefie, tu coś złożyć na czas, tutaj coś przetestować. No samą grę Monkey Palace chwilę testowaliśmy, żeby coś więcej się na jej temat dowiedzieć, żebym mógł wam to w przyszłości opisać. Także nie miałem za dużo tych możliwości nagrywania, no i też wiadomo, że miałem okazję spotkać się z osobami, z którymi się nie spotykam na co dzień, więc fajnie było troszkę czasu im poświęcić. Dla mnie jednak ważne jest to, że mogę na, w takich miejscach spotkać się z kimś, z kim się widzę na przykład raz na pół roku, czy nawet czasem raz na dwa lata. Dlatego chciałem to wykorzystać, ale jeszcze zrobimy tak, żeby nie zostawiać was takim bardzo dużym niedosytem, że po prostu jak już wrócę do domu, to pokażę wam, co na przykład kupiłem, bo mam tutaj przykładowo taki gadżecik do PlayStation dwa. Parę rzeczy drobnych tu kupiłem, więc wam je na pewno zaprezentuję, takie moje pyrkonowe e, łupy. Ale planuję przyjechać tutaj za rok. Nie wiem, czy będę nagrywał wtedy jakąś relację, może wtedy po prostu na Instagrama powrzucam krótkie filmiki, ale tak mi się spodobało, że naprawdę chcę tutaj znowu przyjechać, więc to na pewno się pojawi. Ja idę sobie coś jeszcze zjeść i zaraz będziemy ruszali w podróż powrotną. Już teraz wam pokażę jeden z fantów, który przywiozę do domu, a ten fant zawdzięczam Patrykowi, znanemu jako P G Lego. Proszę bardzo.
Specjalnie dla DżoDżo.
Powiedziałem, Patry- powiedziałem Patrykowi, że mi się najbardziej podoba ze wszystkich tych obrazów, właśnie ten ze Scary Movie. Ja uwielbiam, wiecie, plakaty, wszystko związane z filmami, mam plakat Pulp Fiction. Uwielbiam serię Straszny Film i okazało się, że mogę otrzymać w prezencie.
Jak najbardziej.
Także oficjalne przekazanie i już jest mój. <laughs>
Guess who? <laughs> Smacznej kawusi.
A to najsłodszy, a to najsłodszy fan najmniej słodkiej muzyki na świecie.
Smacznej kawusi, miłego dzionka.
Moi drodzy, jestem już po Pyrkonie. Kurz delikatnie opadł, bo jest wtorek, także miałem jeszcze poniedziałek na odpoczynek, mamy wtorek i chcę się z wami podzielić tym, co udało mi się z Pyrkonu przywieźć. Jeszcze tak podsumowując, zanim wam pokażę wszystkie te fanty, które udało mi się dostać, kupić, wygrać, To przyznam się, że czuję po tym Pyrkonie, że jeszcze wiele rzeczy tam nie zobaczyłem. Wiem, że są przeróżne pochody, koncerty i tak dalej. No ja przez wzgląd na to, żeby zaoszczędzić trochę kasy, nocowaliśmy godzinę od Poznania, więc mieliśmy trochę czasu, który musieliśmy zmarnować na dojazdy, ale zaoszczędziliśmy sporo kasy przy okazji, więc nie jest tak źle. Ogółem wiem, że na sto procent chcę na Pyrkon wrócić za rok. Mam też fajny pomysł na podstawie pewnej propozycji dotyczącej Pyrkonu, którą dostałem dwa miesiące temu, ale niestety odmówiłem, bo nie wiedziałem, czy się pojawię na Pyrkonie. Tak chcę przerodzić tą propozycję i ten pomysł w coś fajnego, w jakieś takie fajne stoisko na Pyrkonie i jest szansa, że to się odbędzie. Także jeśli za rok wybieracie się na Pyrkon, to z dużym prawdopodobieństwem się tam zobaczymy. A teraz przejdźmy do tych wszystkich fantów. Słuchajcie, na starcie dostałem od organizatorów troszkę kości. To są takie pyrkonowe kości D osiem. Kilka ich mam, więc będę wykorzystywał. Jak już pójdę grać w R P G jakieś, to będę wykorzystywał. Mam też przypinki pyrkonowe. Takie ananasowe. Ja zawsze kupuję wszystko, co ma związek z korgi, więc jak zobaczyłem, że można mieć takiego drewnianego korgi, to go sobie po prostu kupiłem. Ale to nie jest jedyny korgi, którego kupiłem, a to już wam chyba pokazywałem. Czyli korgi na donacie. A że pierwszą zabawką Ruby był donat, no to wiedziałem, że muszę mieć taką naszywkę. Świetna rzecz, którą kupiłem, to jest coś takiego. Kupiłem to na stanowisku retro i jest to EyeToy, czyli kamerka do PlayStation dwa. Ja, jak wiecie, kolekcjonuję też stare konsole, stare gry. Nie jestem aż takim kolekcjonerem, który wydawałby na to tysiące złotych, ale jak tylko mogę, to staram się przeszukiwać, czy to internet, czy miejsca, które odwiedzam, w poszukiwaniu właśnie takich starych gadżetów, gier. No i z racji tego, że mam PlayStation dwa i nawet mam kilka gier, które obsługują właśnie kamerkę EyeToy, to jak zobaczyłem, że mogę kupić za pięćdziesiąt złotych, to stwierdziłem, że tej okazji nie przegapię i sobie taką kamerkę kupiłem. Idąc dalej, w piątek wzięliśmy udział w wiedzówce o grach razem z Bartkiem i z Dawidem i zajęliśmy drugie miejsce. Niby to drugie miejsce jest niedosyt, ale w sumie to za pierwsze miejsce byłyby inne nagrody, czyli Funko Popy, a za drugie miejsce były klocki Lego. Podzieliliśmy się z chłopakami na trzech i ja taki zestaw z Super Mario przygarnąłem, bo mam jakieś zestawy z Mario, więc udało mi się taki zestaw wygrać. Dostaliśmy jeszcze karty podarunkowe do wykorzystania na terenie Pyrkonu. No i dobra, jakbyśmy mieli pierwsze miejsce, to jeszcze byśmy zgarnęli karty chyba do Empika, no ale trudno się mówi, ważne, że są klocki, także jestem zadowolony. Kolejny Super Mario do kolekcji, ale to nie jest jedyna rzecz, którą tam wygraliśmy, ponieważ wygraliśmy te kupony rabatowe, a raczej kupony po prostu finansowe. Chłopaki Dawid z Bartkiem sobie wzięli jakieś rzeczy na stanowisku Jatty. Dawid sobie wziął taki świetny album z Elden Ringa, gdzieś wam tu wrzucam zdjęcie, jak to wygląda. Ja wykorzystałem tylko część tych kuponów, powiedziałem chłopakom, że mogą sobie z nich skorzystać. Ja wykorzystałem je tylko na jedną rzecz, a mianowicie Tadam! Koszulka z Lucim, z Rozczarowanych. Bardzo fajny serial animowany od twórcy Simpsonów i stwierdziłem, że trzeba tą koszulkę kupić. Jakąś taką wziąłem w dużym rozmiarze, czy ja w nią wejdę, czy po prostu Ania będzie miała jako koszulkę do chodzenia po domu, ale jest Lucy, spodobało mi się, który namawia do złego. Lecz to nie jest jedyna rzecz ubraniowa. To są rzeczy, na które wydałem jakby bony z konkursu, ale z ubraniowych rzeczy mówiłem już o Korgim, co nie? Skarpetki z Korgim, to akurat dla Ani. Skarpetki z Korgim, a raczej pupą Korgiego. I do tego, uwaga, najpiękniejsza torba świata. Ze szczeniaczkiem Korgi. Taką <laughs> sobie też kupiłem, bo jak zobaczyłem, że jest Korgi, to stwierdziłem, że muszę to mieć. No i mam. Także torba też została kupiona. Wracając dalej do rzeczy zakupowych, było wydawnictwo Insignis. Ja jestem ogromnym fanem książek w uniwersum Metro dwa tysiące trzydzieści trzy. Kolekcjonuję je. Przyznaję się, że nie zawsze wszystkie czytam, ale staram się kupować i mieć pełną kolekcję. Wyszła teraz nowa, Paryż, Lewy Brzeg. Jeszcze jej nie miałem, więc ją kupiłem, bo były w bardzo dobrych cenach, ale co ważniejsze, kupiłem coś, co mi chodziło po głowie już od października bodajże, czyli Metro dwa tysiące trzydzieści trzy w formie powieści graficznej. Taka wielka i gruba książka, a w środku całe Metro dwa tysiące trzydzieści trzy, czyli moja w ogóle ulubiona książka. Jedyna książka, którą przeczytałem trzy razy w sumie, czy tam dwa i pół razy, bo chyba raz do połowy, a potem od nowa. I wszystko to w formie, no można powiedzieć, komiksu. Nie mogę się doczekać, aż się zabiorę za czytanie, więc to będzie moja czwarta już <laughs> przygoda z Metro. Ale warto było, fajna cena i wiedziałem, że chcę mieć to w kolekcji. Co dalej, co dalej? Dobra, mam super rzecz. Pamiętacie na filmie, jak wam pokazywałem miecz świetlny na strefie Let's Go Build? Dostałem taki sam, tylko fioletowy, więc się mogę czuć jak Samuel L. Jackson, który poprosił o fioletowy miecz świetlny. I to jest mój ulubiony gadżet. Co chwilę po prostu go rozkładam i składam. Siedzę sobie, bawię się, rozkładam i udaję, że jestem prawdziwym Jedi. Jednym ze stoisk na strefie Lego były blocki. Oni robią swoje autorskie klocki, które są kompatybilne oczywiście z oryginalnymi Lego i innymi markami. I zrobili taką literkę P pyrkonową, tak mi się wydaje. Chociaż nie wiem, co tu jest, bo tego nie otworzyłem. Dostałem to od Krystiana i... No nie wiem, co tam jest, ale chyba... Tak, własne pyrkonowe P, więc wszystko by się zgadzało. Nie wiem, czy chcę to otwierać, bo zobaczcie, jak to jest fajnie zrobione. Stricte na Pyrkon, to nie jest zwykły produkt, tylko zrobiony tylko i wyłącznie na Pyrkon. Więc ja tego chyba nie otworzę i chyba trafi do mojej kolekcji jako jeden z tych mizbów nigdy nie otwartych przedmiotów i będzie sobie tam czekał. Bardzo fajna rzecz, która na pewno będzie miłym wspomnieniem po Pyrkonie. Przedostatnia rzecz. Uwaga, plakat. Plakat, zdjęcie, jak zwał, tak zwał. Scary Movie. Na filmie widzieliście, jak go odbieram. Patryk P G Lego robi przeróżne zdjęcia, tworzy fajne grafiki, raczej fotografie.
I robi to w formie właśnie takich obrazów. I bardzo spodobał mi się ten ze Scary Movie. Na początku przyszedłem do Patryka i powiedziałem, że jakiś mały obrazek chce. On do mnie mówi, ty to wejdź sobie na Instagrama, powiedz, co ci się podoba i ja ci to zrobię w takiej ładnej formie. Ja mówię, że kurde, no jestem fanem filmów, lubię straszny film i mi się podoba to. On mówi, tak, no to jak będziesz wychodził, to przyjdź, to ci to po prostu dam. Także dostałem od Patryka, bardzo dziękuję, zawiśnie tutaj gdzieś w pokoju, jak będę robił jakieś streamy, bo chcę wrócić do streamowania gdzieś tu z domu, może zrobimy streama jak Karrigan polski uczy się grać w C S A, ale będzie to na pewno gdzieś w tle, także bardzo Patrykowi dziękuję. I ostatnia rzecz, last but not least, słuchajcie, Black Brick, czyli nowa firma na rynku, która robi takie przeróżne blaty lub mniejsze segregatory do układania Lego. To są akurat takie dębowe, porządne deski ze świetnymi tutaj nadrukami. I to jest taka mała podpowiedź do układania, bo możecie sobie mierzyć długość klocków technicznych. Coś takiego, żeby wreszcie wygodniej się składało, przede wszystkim na kanapie, bo ostatnio często składam po prostu w salonie, siedzę sobie na kanapie i nachylanie się nad głową nie jest wygodne. A tak to sobie biorę taką jedną dechę na kolana i mogę sobie na niej składać. W ogóle bardzo żałuję, że ostatnio chłopakom odmówiłem, bo już dostałem propozycję otrzymania tego, bo to otrzymałem, mówię od razu, otrzymałem to w prezencie. Już na Klockomanii w kwietniu mi proponowali, że mi dadzą, ale ja wtedy odmówiłem, bo powiedziałem, że po prostu jestem pociągiem, nie mam jak się zabrać, nie chcę się za bardzo dopakowywać i zbierać rzeczy. No ale teraz na Pyrkonie znowu się widzieliśmy, miałem okazję pokorzystać przy strefie składania na czas, to rzeczywiście składałem na czas korzystając z tych segregatorów. Bardzo przyjemnie mi się na tym działało, no i dostałem w prezencie swój własny zestaw. Także jakby ktoś był zainteresowany, takie rzeczy Black Brick nawet robią całe blaty, całe biurko można sobie kupić, specjalnie przygotowane do składania z klocków Lego. O, i to by było na tyle, aż się spociłem całym tym pokazywaniem wszystkich fantów. Trochę tego przywiozłem ostatecznie, a myślałem, że będę bardziej asertywny, ale dużo rzeczy dostałem w prezencie, za co bardzo dziękuję. Kupiłem sobie dosłownie tylko kilka rzeczy, więc wcale nie przewaliłem zbyt wiele kasy na ten Pyrkon. Za rok, no tak jak mówię, bardzo chcę się pojawić. Mam nadzieję, że nic mi planów nie pokrzyżuje i mam nadzieję, że się z wami zobaczę. Jeśli byliście na Pyrkonie, dajcie znać, jakie jest wasze zdanie na temat tej imprezy, czy wam się podobało, a jeśli nie byliście, to mogę was po prostu gorąco zachęcić, bo naprawdę jest świetnie. Ja się bawiłem super. Mam nadzieję, że za rok zorganizuję to tak, żeby nie musieć dojeżdżać godzinę na nocleg i po prostu będę mógł jeszcze więcej czasu spędzić na samym festiwalu i więcej z niego skorzystać, bo wiele rzeczy na pewno mnie ominęło, a jest tam po prostu tak dużo fajnych rzeczy, że nie sposób zobaczyć na jednej imprezie wszystko. Dzięki wam wielkie za uwagę, taki prosty, bardzo prosty vlog. Mam nadzieję, że już jak go oglądacie, to nie minęło dużo dni od Pyrkonu, bo ja mam dużo roboty i nie jestem pewien, kiedy uda mi się go chociaż skleić, bo nawet go nie będę montował, po prostu skleję to razem w całość i wrzucę na YouTube. Mam nadzieję, że jak to oglądacie, to zrobiłem to w miarę szybko, także Radku z przyszłości, powodzenia, a wam dziękuję, do zobaczenia, trzymajcie się i cześć!